Dzień dobry, można się przysiąść?
Dzień dobry. Tak, proszę bardzo.
Jedna damska twarz w tym hotelu, pełnym mężczyzn.
A to źle, że tyle mężczyzn?
Aż mi się... Ale się nudzę, bo oni przecież gadają tylko o jakichś ochotkach, robakach, lodzie, świdrach, diabli wiedzą co przyjechali łowić.
A ja tu przyjechałam właśnie sędziować przy tym ich łowieniu na tym lodzie.
No chyba pani żartuje. Ja myślałam, że to tylko faceci na tym mrozie potrafią wytrzymać, a nie sądziłam, że kobiety.
No widzi pani, jednak się zdarzają i takie. Tak w ogóle to Magdalena
E, Gosia?
Szpula na mnie mówią, tak się chciałam od razu przedstawić, Szpula.
Ona, ona mnie perełka mówią.
No to bardzo ładnie.
E, od Małgorzaty.
No, dlatego chciałabym się tak troszeczkę więcej dowiedzieć, dlaczego pani tak to nie pasuje, to łowienie na tym lodzie, co w tym takiego strasznego?
Co strasznego, jest po prostu na lodzie, jest zimno. I patrząc na te ich kombinezony, może są ciepłe. Ja jestem straszny zmarzluch, więc sądzę, żeby mi było przeraźliwie zimno.
Nie, no nie jest aż tak strasznie zimno. Tak naprawdę wystarczy dobrze dobrać strój, odpowiednie buty, kombinezon i jest naprawdę bardzo, bardzo komfortowo.
Wierzę na słowo. No ale poza tym te robaki, ta ochotka, ale pal licho z tym. Przecież cera się niszczy na tym mrozie.
Nie, no to od tego to są specjaliści. Ja to na przykład mam taką koleżankę.
Zima to pora roku, która nie sprzyja zachowaniu dobrej kondycji skóry. Problemy najczęściej zaczynają się już jesienią, szczególnie u tych osób, które nie zachowały ostrożności latem i były zbyt mocno, zbyt mocno eksponowały swoją skórę na promienie słoneczne. Tak naprawdę problemy ze skórą zimą odczuwają tak samo mężczyźni, jak i kobiety, ze względu na to, że w tym okresie wydziela się dużo mniej ceramidów, kwasów tłuszczowych, które tworzą naturalną barierę skóry i dzięki temu chronią ją. Także te warunki pogodowe, takie jak wiatr, mróz, dużo łatwiej do, docierają do głębszych warstw skóry, powodując jej przesuszanie, pieczenie, swędzenie, zaczerwienienie, a nawet jeśli się nie trzyma prawidłowej pielęgnacji, powoduje pękanie naczyń krwionośnych. Bardzo często odczuwamy problemy również w kończynach górnych i dolnych, ponieważ jest tam dużo mniej gruczołów łojowych, które, tak jak wcześniej wspomniałam, tworzą barierę ochronną na skórze. I szczególną pielęgnację trzeba wprowadzić nie tylko na skórę twarzy, ale również trzeba pamiętać o rączkach, o nóżkach, Oczywiście nie zapominając o rękawiczkach i prawidłowym obuwiu, pielęgnacja domowa przed wyjściem na mróz jest niezbędna, żeby uniknąć odmrożeń skóry i problemów tak naprawdę do końca życia, ponieważ nie zawsze da się te problemy wyleczyć, zaleczyć, czy również po prostu wypielęgnować w gabinecie czy w domu. Niskie temperatury powodują zmniejszenie wydzielania łoju, w związku z czym nasza warstwa lipidowa na, chroniąca naskórek staje się dużo cieńsza. Należy tutaj pamiętać o tym, żeby przed wyjściem na mróz, na lód, na wiatr, ponieważ te warunki są nieuniknione, należy nałożyć dosyć grubo warstwę kremu tłustego bądź półtłustego, w zależności od rodzaju cery. Tutaj również sprawa dotyczy mężczyzn. Zapytam panią, czy pani mąż również łowi?
Mhm.
Tak. Także drodzy panowie, pamiętajcie, żeby zamiast zwykłego płynu po goleniu użyć tutaj jakiejś emulsji bądź balsamu, szczególnie tłustego, żeby ta podrażniona skóra nie, nie była narażona na uszkodzenia. Kremy na twarz powinny być tłuste lub półtłuste, tak jak wcześniej wspomniałam. Jak rozpoznać taki krem? Jest to bardzo proste, wystarczy go otworzyć i sprawdzić, czy ma dużo gęstszą konsystencję niż te, których używamy na co dzień. Te kremy powinny być wzbogacone o prowitaminę B pięć, o kolagen, o kwas hialuronowy, glicerol, również pantenol, a osoby, które mają rozszerzone naczynia krwionośne już zanim zaczęły wychodzić na lód, powinny pamiętać, że na noc konieczny jest krem z witaminą C, ponieważ chroni on nasze naczynia krwionośne przed nadmiernym pękaniem. Chciałabym się również skupić na dłoniach, ponieważ one są najbardziej narażone na odmrożenia. Nie wolno absolutnie przed samym wyjściem z domu umyć rąk, ponieważ wilgoć, która zostaje w skórze, może powodować odmrożenia. Także myjemy rączki dużo wcześniej, zabezpieczamy bardzo tłustym kremem i dopiero możemy się udać na taką wyprawę. Bardzo ważne są stopy, nie zapominajmy o nich, ponieważ one najwięcej czasu spędzają blisko lodu. I oprócz prawidłowego obuwia należy stosować kremy z mocznikiem, z kwasem mlekowym, z kwasem salicylowym, żeby już przed wyjściem mieć tą skórę przygotowaną na to, że ta temperatura się mocno zmienia.
No dobra, chyba mnie przekonałaś.
Oj, nawet nie wiesz, jak bardzo się cieszę. Jest tak mało wędkujących kobiet, jak to fajnie będzie mieć koleżankę. Pokażę ci, jak jest przyjemnie łowić ryby z lodu.
I z różową wędką.
Znajdę specjalnie dla ciebie różową wędkę.
Okej, spadamy.
Lecimy.
Perełko, chodź, zobacz, mam rybę.
Jezu, jaka ona jest śliczna. No pięknie, słuchaj, no bomba. Wiesz co? Podoba mi się. Ta wędka twoja, pomarańczowa jest jarzeniowa, ale wiesz co, jest mi zimno.
Jarzeniowa, piękna, fajna. Wiesz, że się wcale nie dziwię, musimy cię ubrać.
W internecie, jeżeli chodzi o wędkarstwo, wszystko jest o facetach i dla facetów.
Dlatego chciałybyśmy zrobić też coś dla pań, o paniach. Panów nie wypraszamy, wręcz przeciwnie. Każda sugestia się liczy.
Piszcie po prostu pod tym filmem na dole w komentarzach. Pa!
Hej!
Nie mam się w co ubrać na ryby.